Siema, przywitaj się z YouTube.
Siema widzowie!
Siemano, dzisiaj co robimy? Wiesz co robimy dzisiaj?
No nie.
No uczę cię grać w Bedwarsy, dobra. Pierwszy krok, zbierz żelazo i złoto.
A.
I idź do kogo? Do villagera, tego.
A.
Tak, klikasz i kupujesz na początku, no można wełnę, ale można by się pokusić o lepsze trochę budowanie łóżka. No ale dobra, jak chcesz na początku...
No tak.
Wow, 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 ale ty szybko budujesz, Jezu święty, patrz jak to szybko leci. A, e, co się robi później, Filip? Bo ja, ja nie wiem, czy ty znasz w ogóle cały zamysł, o co chodzi w Bedwarsach.
E, ja nie pamiętam co.
Dobra, nie pamiętasz, o co chodzi w Bedwars. No i po to tutaj jesteśmy, żeby nauczyć cię grać w Bedwarsy, stary. Okej, na początku wszyscy twoi przeciwnicy wokół ciebie mają też łóżka, które musisz zniszczyć. Okej, co teraz robisz?
No, bo chciałam się budować.
Stary, jak się budujesz, to tak trochę tyłem i na shifcie i się budujesz. Dobra, wiesz co, ja ci pomogę się dobudować do twojego pierwszego przeciwnika, wow. Chodź na może tego, o, morskiego. Gdzie jest morski?
Mm.
Tam masz kolor morski, obudowane łóżka. Stary, tak, chodź tutaj, chodź. Zbudowałem ci ten most, chodź. Można się budować, a można jeszcze używać T N T jumpów albo fireball jumpów, ale to jest bardziej skomplikowane, dlatego nie wiem, czy ci będę tłumaczył. Ej, dawaj szybko, nie ma go typko, nie ma typka, zniszczmy łóżko. Let's go, let's go. Tak jest! Twoje pierwsze zniszczone łóżko na Bedwarsach, stary. Jak się czujesz?
Dobrze.
A jakie to jest uczucie?
E, fajne.
Fajne uczucie, no i bardzo dobrze, o to chodzi. Stary, zbierz tutaj surowce u niego i u ciebie, bo nie zebrałeś u niego... Ja nie widzę tego, lol. Ktoś cię bije?
Tak, tak.
Lol, ej, ja tego nie widzę! Co jest?
Tego nie widziałeś? Nie, nie, nie widziałeś?
Co jest? No nie, ja go nie widzę!
Chyba coś, chyba coś ci się zbugowało.
Ej! Ej, lol, coś mi się... A, widzę go, dobra! Kamele, a to on żółty, dobra! Ja go niszczę, uciekaj, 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 ja go zabiję! Dobra, zabiłem go, stary. Zabi...
Ej!
Kurde, pierwszy krok jest niespełniony. Nie powiedziałeś mi, że w ogóle ktoś na ciebie biegnie, bo bym tutaj jakoś ogarnął to. Ale lipa, nie masz już łóżka. Co teraz musisz zrobić, jak nie masz łóżka?
Eee, no.
Przeżyć i zabić innym łóżka, rozumiesz? A, biegnie! Zabił cię?
Tak.
Obudowałem ci łóżko tak, jak miałeś to przed chwilą. Dobra.
Ej.
Załóżmy, że zabiłeś już pierwszą swoją osobę. Ale ty jesteś skupiony, Boże, jak ty wyliczasz matematycznie to, jak tutaj dobudować. Patrz, tak o się buduje. Po prostu. I idziesz. Stary, no to co? Co ty robisz? Co ty wyprawiasz? Gdzie ty chcesz pójść w ogóle? Gdzie, ale po co? Wiesz, wiesz po co się idzie po diamenty, czy nie? Bo ja nie wiem, czy wiesz, po co są w ogóle diamenty.
No. Po coś kupienia.
Po coś do kupienia, ale stary, jak ja bym był nauczycielem, to bym ci dał jedynkę. Naprawdę, dałbym ci jedynkę za to, że nie wiesz, co się robi z diamentami. Ty stoisz i, i, i czekasz na diamenty, ale patrz, wiesz za ile się zrespią diamenty?
A. Za ile?
No. No to dobrze, teraz, no, tam pisze jaki jest czas, stary, to ty powinieneś dostać jedynkę.
Za dwadzieścia pięć, znaczy za dwadzieścia
Tak, ale nie czekaj na to, nie czekaj, w tym czasie możesz sobie pójść do domu, do swojej wyspy i na przykład coś kupić za te diamenty, które wziąłeś. Ile masz diamentów?
trzy.
Trzy diamenty. Czy można coś kupić za trzy diamenty?
Nie.
Jak nie? Można, oczywiście, że tak. Pułapki możesz sobie kupić, że ludzie jak tutaj wbijają na wyspę, to będą mieli jakieś tam ograniczenia, ale o, tam już typek dobrze buduje sobie łóż, swoje łóżko. Wiesz co, stary, poczekaj, ja ci dam diamenta jeszcze jednego i kup sobie a, ostrość na mieczyk. Proszę bardzo, dałem ci jeszcze jednego diaksa.
A gdzie mam no to iść na sklep?
czy na ulepszenia?
Ulepszenia. Ulepszenia są dia- diamenty tylko.
A.
Pokażesz mi w tym momencie, jak ty chciałbyś obudować sobie łóżko tak, żeby ono było najlepiej wyposażone. Poczekaj, poczekaj. Nie, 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 nie tym, nie tym, proszę. Ty te rzeczy wyrzuciłem ci. Patrz, masz trzy budulce, proszę bardzo, ja ci zniszczę ten i bu- obuduj łóżko tak, jak ci się wydaje, żeby to dobrze zrobić. Okej. A, zniszcz, dobra, ja ci pomogę. No. Dobrze myślisz, dobrze myślisz, że najpierw obsydian. Ja też bym tak chyba zrobił. A, nie tak! Za dużo tego. No dobra, no dobra, ja się patrzę, co ty chcesz, co ty zrobisz. No, nawet coś tam próbujesz, ale what? Why? Dlaczego tak? Co to, co to jest za piramida? Dlaczego jeszcze wełna tutaj jest? Stary, to jest najgorsze obudowane łóżko chyba na świecie.
Ciuf, ciuf.
Co ty robisz?
<laughs> Pociąg.
Jak pociąg? To nie jest pociąg, to jest łóżko obudowane.
Budowane łóżko.
Budowane łóżko pociąg, Boże. Dobra, idzie do ciebie ziomek, szary, no zobacz, ty się bawisz, a tu ziomek naprawdę gra i patrz, on tutaj ma normalnie, co on ma? T N T i zaraz ci rozdupcy wszystko. Dlaczego ty na niego lek... No dobra, nieważne. Poczekaj, nie! Dobrze! Twój pierwszy frag na Bedwarsach! Chłopie...
Wow!
Cieszysz się?
Tak!
Ja pierdzielę, twój pierwszy frag na Bedwarsach! Nieźle, stary!
No.
Naprawdę nieźle. A wiesz, co w ogóle znajduje się na środku wyspy? Bo ty chyba jeszcze nie byłeś na środku wyspy, jeszcze bardziej na środku.
Nie.
Nie wiesz, co tam się znajduje. Ciemne twoje zakamarki, twoje największe koszmary. Ho, ho. Na środku są szmaragdy, chodź. Zbudowałem ci tutaj tego. Most, odwróć się. A, co ty, co ty robisz? Tak, Filip Gaming. A ile masz lat, może powiedz wszystkim?
Widzowie, mam siedem i pół lat.
No i git, no i git. I uczymy cię grać w Bedwarsy, bo my uczymy widzów grać w Bedwarsy. My lubimy widzów i lubimy grać... Czekaj, nie, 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 nie. Tu masz szmaragdy, chodź, po bokach. What? What are you doing, man? No nie, nie, no, a, ty nie wiesz, gdzie są szmaragdy, stary. Wejdź troszkę. Teraz w lewo albo w prawo. O, nie. O, no, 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 tam, tam, tam. Dobrze, yes, yes, sir. Tu masz szmaragdy i tak wokół całą, całej wyspy masz takie szmaragdy. Dlatego możesz sobie zrobić kółko i potem wrócić do swojej bazy jakby. A co można kupić za szmaragdy? Wiesz może czy nie?
Chyba... Hmm,
Eee, chyba nie wiesz.
hmm, chyba wrócić.
Nie, to nie tutaj, to nie tutaj, stary, pomyliłeś zejścia, widzisz? Widzisz, jak to jest takie ten? Czasami idzie się samemu zadupcyć. W kół... Tutaj, a!
No ja patrzę... O, widzę. O, ciuf, ciuf. Już widziałem.
Ciuf, ciuf. Dlaczego ty wracasz? Weź sobie jeszcze szmaragda, no przecież to nie ma sensu, co ty zrobiłeś.
A.
Ach, stary, nie tu, no nie, w lewo miałeś najbliższego, jeszcze nie brałeś. Nie tu, nie tu, do tyłu.
Tu są szmaragdy, nie widzisz?
No widzę, chłopie, to ty się ze mną kłócisz, tam na wprost jeszcze masz i nie wziąłeś ich, tam są z trzy albo dwa. Powiedz mi może najlepiej twoją historię z Bedwarsów, o, może tak.
Nie mam.
Nie masz historii z Bedwarsów, ale co, polubiłeś tą grę, zacząłeś nią grać parę lat temu, czy po prostu jesteś wielkim fanem Bedwarsów, czy jak to jest u ciebie?
Fanem.
Jesteś fanem, a co najbardziej lubisz w Bedwarsach?
Yy, Bedrocka.
A, Bedrocka, no to chodź, chodź na twoją wyspę, ja ci dam bed... Nie no, nie no, ty nie wierzysz chyba, że można mieć Bedrocka, co?
Bo ty nagrywałeś, nagrywałeś film, że komuś ubudowałeś łóżko z Bedrocka.
Co byś zrobił, jakbyś dostał Bedrocka?
Zakrzykał.
Co?
Zakrzyknął, zakrzyknął przez okno, że subujcie quafku.
Idź do swojej bazy. A jak ci się gra w ogóle na Minecraft Premium? Bo masz, chłopie, najoryginalniejszego Minecrafta, jaki mógł być.
E, dobrze, mi się nic nie zacina.
Elegancio, co? A patrz, what? Przeskoczyłeś to! Chłopie, zobacz, co tutaj jest! Widziałeś coś takiego w ogóle?
Tak.
Co to jest?
Skała bedrock.
Skała bedrocka. To idź po kilof i to wykop, stary.
Można?
No tutaj, tutaj może można. <laughs> What? Wykopałeś bedrocka! Co? Jak ty to... O, strzała dostać. Jak ty to zrobiłeś, stary?
No ja nie wiem.
Jak ty to zrobiłeś?
No, nie widziałem. Wiesz,
A niewidzialny przyszedł, no niewidzialny przyszedł ziomeczek. No widzisz, stary, tak się kończy właśnie gra, bo ty, ty, nie wiem, dałem ci lawę, żeby trochę było bezpieczniej.
nie wiem.
O patrz, widzisz, ziomek tutaj obudował się. A widzisz go, czy nie?
Widziałem go.
Ja go nie widzę, stary, więc trochę przypał. Dobra, e, wiesz co?
No.
Czy coś się nauczyłeś w ogóle dzisiaj?
No tak.
Co się nauczyłeś? Powiedz mi, co się nauczyłeś z tej lekcji, bo trochę chyba cienko, nic się prawie chyba nie nauczyłeś.
Eee, co się stało?
Co? Dlaczego ty wchodzisz sam do lawy?
Nie, bo ja se klikam W i sam se poszedłem.
No klikać W to jest, W to jest iście do przodu, to wiadomo, że się wpierdzielisz tutaj o. Ach, nie wiem, czy lubisz grać w Bedwarsy, czy nie, bo...
No lubię, tylko jestem mały i ja jeszcze nie rozumiem, co to Bedwars, tylko trochę rozumiem, co to Bedwars.
Dobra, jak... Dobra, a, a naucz... pomogłem ci tak, czy nie?
Tak.
Dobra, stary, to masz jeszcze, dam ci staka Bedrocka i idź sobie graj w Bedwarsy, proszę bardzo. Tu ci rzuciłem.